Nowa Canva, bo tak mogę ją nazwać, ma bardzo wiele nowych funkcjonalności, z których na pewno skorzystasz, jak chociażby zmiana tła w tym zdjęciu z takiego tła na takie tło, albo w tym zdjęciu na inne znowuż tło. Oprócz tego ma masę funkcjonalności, z których pewnie nigdy nie skorzystasz, ale są na tyle fajne, że warto je pokazać w tym materiale. Jak chociażby to, że można wyprodukować swoją stronę internetową i ona będzie podwieszona na którymś z serwerów Canvy, czy chociażby można stworzyć taką grę jak Memory, czy inną grę, też właśnie w Canvie w dosłownie minutkę i zagnieździć ją gdzieś w swojej stronie internetowej. Ma też takie fajne funkcjonalności jak to, że możesz teraz stworzyć grafikę, która jest po prostu za jednym zamachem robiona w kwadracie, w pionie, czy też w poziomie, jeżeli potrzebujesz, w kilku różnych formatach. Zatem jeżeli nie korzystasz jeszcze z Canvy, no to wejdź, zobacz, jakie są tam nowe ciekawostki, bo oprócz tego oczywiście tworzy obrazy przez AI i tworzy także treści, które może Ci wygenerować za jednym zamachem do postów, których będziesz mógł użyć sobie ewentualnie na Facebooku czy na Instagramie. Mam nadzieję, że Ci się to przydało. Jeżeli chcesz więcej takiej treści, to oczywiście obserwuj mnie na tym kanale, na TikToku czy na YouTubie, czy ewentualnie dalej na Facebooku. Do zobaczenia. Hej!